Przechodzimy do pytania czternastego. Które z poniższych stwierdzeń jest poprawne? No i tutaj pytanie dotyczy stwierdzeń, które porównują nam testy regresji i testy potwierdzające, zwane gdzieś tam potocznie retestami. Natomiast w sylabusie i na egzaminie nie dostaniecie słowa retesty. Trzeba kojarzyć to z testami potwierdzającymi. No i przede wszystkim no, trzeba pamiętać, że testowanie regresji e, ma sprawdzić, czy to, co wcześniej działało, nadal działa, czyli mamy tutaj skutków ubocznych, jakichś konsekwencji negatywnych. Natomiast testowanie potwierdzające wiąże się z potwierdzeniem, czy wcześniej poprawka przygotowana na wcześniej zgłoszony defekt działa poprawnie. Potwierdzamy skuteczność gdzieś tam wprowadzonej poprawki. No i teraz idziemy z odpowiedziami. W miarę, odpowiedź A, w miarę postępów w realizacji projektu liczba testów regresji rośnie, natomiast liczba testów potwierdzających maleje. No to przede wszystkim to wszystko zależy od, od ilości zmian. Liczba testów regresji rośnie w miarę postępu w realizacji projektu, natomiast zwykle po wprowadzeniu zmian w systemie wymagane są również nowe testy regresji. Na ogół wzrasta również liczba testów potwierdzających, ponieważ potrzebne są testy dla każdej nowej poprawki wprowadzonej w systemie, więc tutaj nie możemy tak jednoznacznie stwierdzić, bo to zależy. To też zależy od skali wprowadzonych zmian, więc tutaj odpowiedź A jest błędna. B. Testy regresji są tworzone i uruchamiane po wprowadzeniu poprawek w przedmiocie testów. No to tutaj będzie to dotyczyło testów potwierdzających, a nie regresji. Natomiast testy potwierdzające są uruchamiane po wprowadzeniu udoskonaleń w przedmiocie testów. To z kolei ta druga część dotyczy testów regresji, więc jest po prostu odwrotnie. Dlatego też odpowiedź B jest błędna. Testowanie regresji wiąże się ze sprawdzeniem, czy środowisko operacyjne nie uległo zmianie, natomiast testowanie potwierdzające polega na testowaniu zmian w przedmiocie testu. Więc tutaj druga część jest na pewno błędna, no bo testowanie potwierdzające e, sprawdza, czy defekt został usunięty, natomiast, e, natomiast rzeczywiście Polega ono na testowaniu zmian w przedmiocie testów, jednak testowanie regresji wiąże się ze sprawdzeniem, czy wprowadzone zmiany w środowisku nie spowodowały negatywnych konsekwencji w oprogramowaniu, które nie było modyfikowane. Nie chodzi w nim zatem o sprawdzenie, czy zmieniło się środowisko operacyjne. Więc tutaj ta druga część, ta, ta pierwsza, ta pierwsza część jest błędna. O ile tutaj to testowanie potwierdzające no, dotyczy defektów, natomiast defekty e, wynikają z wprowadzonych zmian, więc trzeba te zmiany przetestować. I te zmiany mogą właśnie uwidocznić jakieś defekty i wtedy będzie testowanie potwierdzające, więc tutaj takim ciągiem przyczynowo-skutkowym możemy tą drugą część uznać za poprawne stwierdzenie, natomiast błędnym stwierdzeniem jest stwierdzenie dotyczące testów, dotyczące testów regresji. No i jedyna nadzieja w odpowiedzi D. Testowanie regresji uwzględnia negatywne konsekwencje w zmienionym kodzie, natomiast testowanie potwierdzające wiąże się z testowaniem zmienionego kodu. No i to jest poprawne stwierdzenie, tak? Czyli testy regresji mają sprawdzić, czy nie ma negatywnych uszczerbków, negatywnych konsekwencji w obszarze, w którym nie wprowadzaliśmy zmian, natomiast wprowadzaliśmy zmiany w innym obszarze i sprawdzamy, czy teraz te zmiany z innego obszaru nie powodują, powodują negatywnych konsekwencji w naszym niezmienionym obszarze. Natomiast testowanie potwierdzające wiąże się z testowaniem zmienionego kodu, czyli development, żeby przygotować poprawkę, musiał ją zdebugować, musiał zmienić kod, no i my teraz sprawdzamy, czy ta zmiana w kodzie jest skuteczna, potwierdzamy skuteczność tej poprawki. No i odpowiedź D jest tutaj odpowiedzią poprawną na pytanie czternaste.